Czyli ja prawą zatrzymuję kija, a nie uderzam.
Tak, tak.
Poszedłem na driving, parę próbnych swingów, uderzam piłki, nie szło tak, już wiem, o co chodzi, idę sobie parę dołków zagrać, nie? A on mówi, zrób z pomysłem. Zrobiłem, mówi, dobrze, tylko tam coś tam mi pokazał, nieważne, idę. Pierwszy dołek, drugi pod antenę, par.
Birdie. A.
Nie, par. Drugi dołek, 70 cm od flagi, birdie.
Birdie.
Drugi dołek, birdie. Trzeci dołek, kłamie. Drugi dołek, birdie, trzeci dołek, par, czwarty dołek, birdie, ósmy birdie i dziewiąty birdie.
Birdie, trzeci par. Birdie.
A dziewiąty mi igiel uciekł, minus 3.
Minus 4.
A wczoraj bugi, par, par, birdie, birdie.
No to też ładnie.
Minus 1. Trzy dołki. Ale wiesz, jeszcze, bo wiesz, źle grałem i trochę połamany jestem, wiesz, bo źle uderzałem, to trochę boli mnie wszystko. I tak wiesz, gram tylko, wiesz, 3 dołki, 5 dołków, nie gram więcej, nie? Bo się chcę odpocząć.
Żeby się nie tego. No ale powiem ci, że takie będą przychodzić, dlatego że przychodzi taki moment, który one bardzo są wybaczalne. Że nie szarpniesz, nie dafniesz, rozumiem, on tylko musi zacząć grać spokojnie.
Słuchaj, po stołowie zagrałem pierwszy dzień 82. Słuchaj, ja byłem pewny, że 7-6 to kurwa jedną ręką zrobię. Słuchaj, to pole jest tak łatwe z żółtych. I słuchaj, takie babole, takie durne, rozumiesz? Słuchaj, po prostu totalny syf. A nie, a drugi dzień, słuchaj, odeszło wszystko.
Ale wiało mocno.
Słuchaj, po prostu tragedia. Wiesz, nie wiedziałem, co w ogóle robić. Już wiesz, no już kombinacje były takie, że...
To jest właśnie jak grasz nowymi kijami, kurde. Musisz przegrać kilka turniejów, że wracałem.
Grzegorz, jeszcze powiem ci jedną rzecz. Driver przez 5 dni, bo to było 2 dni practice grałem i 3 dni turnieju.
Krecha non stop.
Nie, wszystko fairway. I zobacz wyniki, że to po prostu jest, wiesz, niemożliwe.
Golf. Twój sposób na życie.